Maria Simma, 365 dni z przyjaciółką dusz czyśćcowych. 12 stycznia. To jasne, że modlitwa za duszę jest podstawą. Jednak aby Pan mógł nam udzielić charyzmatu kontaktowania się z duszami, potrzebna jest również gotowość, aby za nie cierpieć. Gotowość, której dzisiaj zdecydowanie brakuje. Jakkolwiek Pan w swoim miłosierdziu nie szczędzi nam łask i charyzmatów, takich jak właśnie kontakt z duszami, co, jak Pan zauważa, nie jest zresztą tak niezwykle rzadkie, ani nigdy nie było.